Cześć, witam serdecznie na moim kanale twenty Dollars Investments i dzisiaj chciałbym pomówić o PulseChain Richarda Hearta oraz o pizzy, która należała do Laszlo Hanyecza, i zapytać się, co to ma w związku, i jeszcze do tego dołożymy Bitcoina. Tak więc no, dzisiaj może dla niektórych będzie ciekawie, taki powrót do historii, ponieważ jak już mówimy tu o PulseChain, jest to token, który na rynku, widzicie, dwadzieścia cztery godziny jest według CoinGecko, no to jest trochę dłużej, aczkolwiek na CoinGecko to jest obserwowany. Jego all-time high dzisiaj wynosił zero przecinek zero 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 dwa centa, natomiast all-time low zero przecinek zero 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 jeden cent. Tak więc jest to, no, jedna i druga cena nie, nie różni się zbytnio, aczkolwiek y, mówimy tu o absolutnym starcie y, tokenu Richarda Hearta, twórcy sławnego w wielu kręgach Hexa, tokenu, y, który jest tokenem na R C dwadzieścia i który osiągnął wielki sukces, ponieważ z zaledwie, już wam mówię, od jego all-time low wynosił zero przecinek zero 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 pięć centa, natomiast all-time high pięćdziesiąt jeden centów. Tak więc widzimy tutaj naprawdę wielki wzrost. I tutaj mamy dzisiaj zaledwie dwa centy kosztuje, ale to i tak jest o trzydzieści pięć tysięcy procent więcej niż to odnośnie jego all-time low. Czy PulseChain może być kolejnym heksem? Nie wiadomo. Aczkolwiek jest to taki, można powiedzieć, fork Ethereum blockchainu, który ma krótsze mm, bloki y, opracowywane, jest proof of stake i jest, y, jest on stworzony w ten sposób, żeby palić tokeny i nie potrzebuje walidacji. Tak, tak, tak tutaj jest właśnie on em, reklamowany przez Richarda Hearta i ludzi, którzy wierzą w wizję jego świata, który to też człowiek mówi, człowiek mówi, że chciałby, żeby, żeby świat był lepszy. No, jest ogólnie, wydaje mi się, ciekawą osobą. A co ma w związku właśnie ten token, który jest dopiero na starcie i nie wiadomo gdzie zajdzie? Ano to, że osoba Laszlo Hanyecz, programista z Florydy, niegdyś jeden z, tak naprawdę można powiedzieć, jest to osoba, która wykonała jedną z pierwszych, nie pierwszą transakcję, jedną z pierwszych transakcji bitcoinowych, czyli mm, zakupił on W-, zakupił on dwie pizze, dwie pizzy z oliwkami i z, z salami, bodajże z serem, e, za kwotę, <laughs> uwaga, dziesięciu tysięcy bitcoinów w dwa tysiące dziesiątym roku. Dzisiaj, wtedy to kosztowało niecałe pięćdziesiąt dolarów, dzisiaj mógłby kupić wiele pizzerii za to. E, I jest to nie, no, naprawdę niesamowite i pokazuje, gdzie krypto zaszło w dzisiejszym czasie. I dlaczego tutaj mówię właśnie o pizzy i o bitcoinie? Ponieważ no, jest, to było niesamowite, że można było zapłacić czymś, czy nie jest, czym nie była, no nie była to fidencjalna moneta, nie było to żaden euro, czy złotówka, czy, czy dolar, tylko był to taka cyfrowe dobro, cyfrowa waluta. I dzisiaj właśnie odnoszę się do, odnoszę się do PulseChainu, ponieważ PulseChain jest to bardzo nowy token i wydaje mi się, że może mieć świetlaną przyszłość. Oczywiście, jak zawsze wspominam, nie jestem doradcą finansowym, ale, e, wydaje mi się, że, e, inwestycja dwudziestu dolarów w ten właśnie token może przynieść niesamowite zyski w przyszłości. E, tak więc, e, sprawdźcie, czym jest PulseChain. Powiedziałem wam, że to jest fork, e, Ethereum, który jest, e, m, który jest w wielu aspektach, można powiedzieć, lepszy i nie trzeba poświęcać przy okazji dwudziestu pięciu czy trzydziestu dolarów na, yy, że tak to ujmę, uruchomienie smart kontraktu, tylko wykonuje się to w zaledwie centach. Tak więc sprawdźcie to. Yy, na dzisiaj to już koniec. Trzymajcie się. Cześć i Happy Pizza Day, Bitcoin Pizza Day.